Hej, cześć, siemanko moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w unboxingu najnowszej FIFA szesnaście. I właściwie witam was bardzo serdecznie w przedpremierowym unboxingu FIFA, bo dzisiaj mamy dzień dwudziestego trzeciego września, a gra swoją polską premierę ma albo dwudziestego czwartego czy dwudziestego piątego, już do końca nie pamiętam, ale wiem, że jest przedpremierowo. I ogólnie dzisiaj sobie rozpakujemy y, tą fifkę. Y, ogólnie za grę zapłaciłem sto dziewięćdziesiąt jeden złotych w sklepie move kropka p l i właśnie z tego sklepu dostałem tą grę przedpremierowo. I ogólnie za chwilę sobie zmienimy pozycję i będziemy sobie tą fifkę rozpakowywać. Ok, jesteśmy już w zmienionej pozycji. Ogólnie przepraszam was za ten widoczny mikrofon, lecz muszę jakoś nagrywać audio. I ok, mamy yy, właśnie tutaj fifkę. Tak prezentuje się przód okładki. Yy, czyli tutaj oczywiście, że wersja na P C, D V D. Tutaj mamy Messiego oraz y, polskiego zawodnika. Yy, tutaj mamy że PEGI trzy, czyli już każdy, y, kto chodzi do przedszkola, może sobie FIFA grać. Mamy tutaj <clears throat> język oczywiście polski i ogólnie nowy, jest nowy komentator. Nie ma już Włodzimierza Szaranowicza, tylko jest y, Laskowski razem ze Szpakowskim. I ogólnie tak prezentuje się przód y, właśnie opakowania, czyli jakichś zbytnich rewelacji nie ma. Tył opakowania to y, oczywiście wymagania sprzętowe. Tutaj mamy podane różne ligi. Tutaj mamy pięć takich y, tych głównych lig oraz oczywiście dwadzieścia pięć innych. Informacje o tym, że oczywiście gra się od trzech lat, a tutaj informacje o, o tym, że możemy grać sobie przez online. Graj piękną piłkę, nowy polski komentator Jacek Laskowski, Polska Ekstraklasa, Ekstraklasa i reprezentacja narodowa. Najlepsi piłkarze i kluby, a to wszystko na najsłynniejszych stadionach narodowych. Tutaj mamy oczywiście troszkę o tym nowym trybie w FIFA. Jest to FIFA Ultimate Team Draft, czyli nowy sposób zabawy w najbardziej pop-, popularnym trybie gry. No i ogólnie z tych informacji takich to już by byłoby na tyle z pudełka. I za chwilę sobie zajrzymy do środka, bo sama naprawdę jestem ciekaw, co znajduje się w środku. Ok, moi drodzy, więc tak prezentuje się sama FIFA po odpakowaniu. Ogólnie ogromnej zawartości nie ma. Tutaj mamy jedną karteczkę z informacjami na temat y, Ultimate Team. Wybieraj y, spośród dwunastu tysięcy piłkarzy i zbuduj własny zespół Ultimate Team. Oraz mamy drugą karteczkę, instrukcja obsługi, a na drugiej stronie mamy kod, którego Wam teraz nie pokażę. Ok, moi drodzy, tu mamy kilka płytek. To jest pierwsza płytka, tak ona się tu właśnie prezentuje.
Tu mamy drugą płytkę oraz oczywiście trzecią płytkę. Mamy tu właściwie, oczywiście trzy płytki <clears throat> do zainstalowania naszej FIFA. Ok, moi drodzy, więc tak oto prezentuje cały zestaw y, FIFA, najnowszej FIFA szesnaście. Ogólnie mam nadzieję, że ten unbox-, unboxing Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli macie jakieś rady lub pomysły na dalszy film, no to oczywiście piszcie na dole poniżej w komentarzach. A jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale oraz chcecie być na bieżąco z najnowszymi produkcjami, no to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Wbijajcie także na moje pozostałe kanały, do których linki macie oczywiście w opisie. Wbijajcie na mojego Facebooka, Aska oraz Instagrama. Oczywiście też do wszystkiego macie linki w opisie. Ja zabieram się za instalację tej FIFA, bo bardzo, bardzo chciałbym sobie pograć. Oczywiście filmiki z jakieś z Fifki też ujrzycie na moim kanale. No i moi drodzy, to by było na tyle. Ja sobie już oczywiście lecę instalować FIFA. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, piona.